Cześć siemanko, witam was w pierwszym filmie w serii od zera do milionera na mystar kropka p l. A i widzowie, jeszcze szybkie info, że losuję czterdzieści milionów, wystarczy zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz ze swoim nickiem. Więc co? Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy, jak widzicie nie mamy nic i no co, słuchajcie, idziemy najpierw coś wykopać i zrobić podstawowe itemki. Dobra, słuchajcie, nazbieraliśmy już trzysta tysięcy. Ulepszymy sobie em, nasz tutaj, myślę, że najpierw kilof. Dobra, zainwestowaliśmy w kilof dziewiętnaście, więc co, idziemy jeszcze raz kopać. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy po długiej serii kopania. No, tak nasz się prezentuje ekwipunek. Więc co, pójdziemy sobie na strefę bezelet. Bezelek. Mam nadzieję, że tam będzie mało osób, bo no szczerze nie chce mi się umierać. Dobra, słuchajcie, wbiliśmy. Jest bardzo dużo osób. Kurde, i bije mnie. Biją mnie. Straciliśmy totem, widzowie. Pójdziemy sobie na inne C H. Dobra, słuchajcie, wbiliśmy. Nie wiem. Dobra, jakoś kopiemy. Ej, patrzcie widzowie, co wydrobiłem! Lodowe serce! Ej! To jest... Co jest? Ile to kosztuje? O kurde! Dobra, wystawimy to za... Wystawimy to za... czterdzieści trzy miliony, żeby szybko zeszło. Dobra, słuchajcie widzowie, e, sprzedało nam się tutaj za trzydzieści, za czterdzieści trzy miliony, przepraszam. Słuchajcie, zainwestujemy to w jakąś lepszą zbroję. Dobra, słuchajcie, no jesteśmy full wyposa-, Wyposażeni. No, takie mamy itemy. Jeszcze sześć milionów w razie czego jakbyśmy padli. Ale raczej nie padniemy. Więc co, słuchajcie, idziemy klep- się klepać. Wchodzimy na strefę bezelek. Też sobie trochę uro- ulepszyłem na dwadzieścia cztery ten. Mam nadzieję, że... O, akurat dużo typów nie ma. To dobrze. Dobra, widzowie, słuchajcie. No, zebraliśmy jakoś pięć milionów przez trzy minuty na tej strefie. Myślę, że odcinek, no można powiedzieć, że udany. Grałem tylko pół godziny i takie itemki już mam. Więc co, słuchajcie, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, więc co, no.